Drodzy, kochani pielgrzymi, którzy i w sercu, i na ustach, i w rękach waszych jest ta wspaniała prawda, Caritas. I wszyscy również pielgrzymi, którzy włączacie się w tę Eucharystię. Patrzmy na piękny tryptyk umieszczony w prezbiterium naszego łagiewnickiego wieczernika. Idąc za słowem Ewangelii, odkryjmy najpierw głęboką treść pierwszej części tryptyku. Zmartwychwstały Jezus ukazuje swoim uczniom rany na swoim uwielbionym ciele. Blask przebaczenia i wiernej miłości płynie z otwartego serca Jezusa, który pozdrawia swoich bliskich słowami: pokój wam. Ten dar pokoju był tak bardzo potrzebny zalęknionym uczniom, którzy po dramacie Wielkiego Tygodnia byli zamknięci przed światem. Mieli też świadomość, że w najtrudniejszym momencie opuścili swojego mistrza. Nawet zaparli się go publicznie. Stracili nadzieję, choć byli tak blisko swego mistrza, zapalającego ich serce. Teraz Jezus ukazuje rany jako trwały znak miłości Boga, który przebacza, podnosi z przygnębienia, budzi wiarę. Dotknięcie ran prowadzi do wyznania: Pan mój i Bóg mój. Prowadzi do wyznania, że Bóg jest miłością, jest miłosierdziem.
Zmartwychwstały Pan staje dzisiaj przed nami i pozwala nam dotknąć Jego ran. Na nowo staje się naszym Panem, naszym Bogiem. Słyszymy bowiem: błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Bo żywa i ufna wiara prowadzi do Boga miłosierdzia. Do miłosierdzia, które swoimi promieniami ogarnia każdego, który przychodzi do Jezusa, wchodzi w Jego promieniowanie. Boży dar miłości miłosiernej będzie na tyle owocny, na ile człowiek będzie w stanie na niego się otworzyć. Trzeba więc stanąć w prawdzie wobec Boga i samego siebie i z całą swoją niemocą i grzechem wyznać: Jezu, ufam Tobie. I to wyznanie ufnej wiary prowadzi nas, siostry, bracia, do drugiej części tryptyku, ukazującego owocne działanie cudownego promieniowania miłosierdzia. Patrzmy. Jezus wychodzi na spotkanie z człowiekiem. Idzie w jego stronę, a człowiek w głębi serca, strwożonego i zalęknionego, ale ufającego, słyszy te same słowa, które Jezus przekazał swoim uczniom. Pokój wam. I siostra Faustyna prawie biegnie do swego mistrza, jak widzimy na tym obrazie. Biegnie, aby jak najszybciej wejść w promieniowanie miłości, miłości miłosiernej swego oblubieńca. I w tych promieniach ma miejsce równie cudowny dialog. Jezus mówi do Faustyny: pragnę, nie lękaj się zbliżyć się do mnie. Palą mnie płomienie miłosierdzia i chcę je wylać na dusze ludzkie. A Faustyna wyznaje: Jezu, ufam Tobie.
I promienie miłosierdzia przenikają wtedy do głębi jestestwa człowieka. I tak napromieniony miłosierdziem człowiek słyszy dalsze słowa Mistrza. Dziś wysyłam Ciebie do całej ludzkości z moim miłosierdziem. Ile razy chcesz mi sprawić radość, to mów światu o moim wielkim i niezgłębionym miłosierdziu. I jaką daje odpowiedź? Człowiek ufający Bogu: pragnę przechodzić cały świat i mówić duszom o wielkim miłosierdziu Boga. Jezus przyjmuje szczerą wolę człowieka głoszenia orędzia miłości miłosiernej, miłości Boga wobec całej ludzkości. A człowiek z całym zaufaniem przyjmuje pragnienie Jezusa. Prawie polecenie. Żądam od Ciebie uczynków miłosierdzia, które mają wypływać z miłości ku mnie. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim. Nie możesz się od tego wymówić ani uniewinnić. I my tutaj obecni, patrząc na pełną dynamizmu postać świętej Faustyny, odczytujemy w niej nasze powołanie do wejścia w blask miłosierdzia. Głoszenie Ewangelii Miłosierdzia, wołanie nieustanne w modlitwie o miłosierdzie dla nas całego świata, prowadzi nas wszystkich do wypełniania wezwania Jezusa skierowanego do każdego z nas, i najmłodszego, najstarszego, i w pełni sił, i niosącego trud swojego życia. Jezus do każdego z nas kieruje to słowo. Żądam od Ciebie uczynków miłosierdzia, które mają wypływać z miłości ku mnie. Tu nikogo Jezus nie zwalnia od tego zadania. Wsłuchiwanie się w ten bosko-ludzki dialog doprowadza nas do trzeciej części tryptyku, ukazującego nam promieniowanie miłosierdzia, które wchodzi człowiek, który wierzy, ufa i miłuje.
Jan Paweł II w blasku miłosierdzia został ogłoszony świętym. To on, jak mówił papież Franciszek w czasie kanonizacji, on miał odwagę oglądania ran Jezusa, dotykania Jego zranionych rąk, Jego przebitego boku. Nie wstydził się ciała Chrystusa, nie gorszył się nim, Jego krzyżem. Nie wstydzi się ciała swego brata, ponieważ w każdej osobie cierpiącej dostrzegał Jezusa. Wierny świadek dobroci Boga i Jego miłosierdzia. Siostry i bracia, dzisiaj święty papież, opromieniony miłością miłosierną, staje przed nami i również pełen Bożego dynamizmu woła do naszych sumień, do naszych serc. Trzeba iskrę Bożej łaski rozniecać. Trzeba światu przekazywać ogień miłosierdzia, bo w miłosierdziu Boga świat znajdzie pokój, a człowiek szczęście. I dalej mówi nam, każdemu z nas, to zadanie powierzam wam, drodzy bracia i siostry, Kościołowi w Krakowie i w Polsce oraz wszystkim czcicielom Bożego Miłosierdzia, którzy tutaj przybywać będą z Polski, z całego świata. Bądźcie świadkami miłosierdzia. Drodzy moi, do podjęcia na nowo trudu stawania się apostołami miłosierdzia wzywa nas ten, który nie tylko słowem ojcowskiego zatroskania o losy współczesnego świata, ale całą swoją postawą uczy nas apostolstwa. Postawą, która pochylała się nad problemami rodziny, dzieci, młodzieży, ludzi zepchniętych na margines życia, doświadczonych cierpieniem i bezradnością, pozbawionych domu i podstawowych środków do życia. Postawa życia, którą tak bardzo ukazał nam, bo sam niczego nie posiadał dla siebie. Był człowiekiem ubogim.
A jego jedynym bogactwem, jak doświadczają to świadkowie życia papieża, jego jedynym bogactwem stał się krzyż Chrystusa, który nie tylko niósł przez całe życie, ale który tak mocno tulił do serca, aż po chwilę odejścia do domu Ojca w święto Bożego Miłosierdzia. I w blasku miłosierdzia w tegoroczne święto został ukazany całemu światu jako święty. I dzisiaj, kochani moi, na nowo ukazuje się nam jako papież miłosierdzia. Człowiek, który klęka przed Bogiem i klęka przed człowiekiem. I dzisiaj on pragnie być dla nas przewodnikiem na drogach miłosierdzia. On potrafi zrozumieć niepokoje i troski naszych serc, bo sam dojrzewał i rozpoznawał Boże drogi w realiach dwóch totalitaryzmów, które próbowały zniweczyć człowieka i odebrać mu wszelką nadzieję. Ale i kresem, jak po latach mówił, stało się Boże miłosierdzie. Kochani moi, w blasku miłosierdzia, patrząc na ten cudowny tryptyk, dzisiaj dziękuję Bogu za to, że na polskiej ziemi, idąc śladami apostołki miłosierdzia siostry Faustyny i wpatrując się w postać świadka miłosierdzia Jana Pawła II, na naszej polskiej ziemi jest tylu ludzi o sercu miłosiernym, którzy ogarnięci promieniami miłosierdzia Bożego widzą w twarzy człowieka cierpiącego, dostrzegają znieważone i cierpiące oblicze Chrystusa. I oto tutaj są obecni ludzie wielkiego serca. To wy, kochani moi, którzy na różne sposoby próbujecie zaradzić materialnej, ale też i duchowej biedzie, nie tylko w naszej ojczyźnie, ale też i w wielu krajach świata, niosąc pomoc tym, którzy przeżywają tragedie związane z klęskami żywiołowymi, wojnami, prześladowaniem.
Jakże nie dziękować wam, apostołowie i świadkowie miłosierdzia, starsi i młodsi, za każdy czyn wzbogacony modlitwą i dobrym słowem okazywanym wszystkim potrzebującym. Okazując miłość Chrystusowi Panu, obecnemu w drugim człowieku, człowieku biednym, opuszczonym. Jakże nie dziękować wam, mającym tak wspaniałą wyobraźnię miłosierdzia i tak bardzo bogatych miłosierdziem i waszych dobrych i kochających sercach, waszych ofiarnych i pracowitych rękach. Zamiast życzeń składam wezwanie świętego Jana Pawła II. Siostry i bracia, otwórzcie się na największy dar Boga, na Jego miłość, która przez krzyż Chrystusa objawiła się światu jako miłość miłosierna. Dziś proszę wszystkich, aby sprawa człowieka nie była nigdy, przenigdy odłączona od miłości Boga. Pomóżcie człowiekowi współczesnemu zaznawać miłosiernej miłości Boga. Niech w jej blasku i cieple ocala swoje człowieczeństwo. Drodzy moi, z tym orędziem świętego papieża idźmy teraz do ołtarza, do Eucharystii, do źródła miłosierdzia i dajmy się ogarnąć Bożym promieniowaniem. A wy święci Faustyno i Janie Pawle, wspierajcie nas i módlcie się za nami. Amen.